DIF Broker Anna Dąbrowska, witam. Dzisiaj dwudziestego trzeciego czerwca, wtorek, zaczynamy. Przed nami wykres S P pięćset, wykres godzinny. Przez ostatnie dni niewiele się dzieje na, na giełdach. Można powiedzieć, że takie nudy. Naprawdę niektóre notowania stoją wręcz w miejscu lub w bardzo wąskim przedziale i go przestrzegają. Także to może zaowocować tym, że niedługo będzie przełamanie i, i jakiś konkretniejszy trend będzie, będzie możliwy. Notowania S P pięćset jak i DAX zostały uwięzione w takim małym tutaj zakresie i odbijają się od bandy do bandy, czyli można jedynie zawierać transakcje interday, co też nie było, nie było złe jak do tej pory. Natomiast ten zakres się zawęża, co ładnie widać na DAXie, także sądzę, że rozwiązanie będzie już niedługo i wyjście z tego zakresu, czyli raz, że jesteśmy w tym prostokącie, czyli odbijamy się idealnie od bandy do bandy, raz już było przełamanie, szybki powrót i już tutaj nie przestrzegamy, nie dochodzimy do tych maksimów, ani z góry, ani w dół, czyli można DAXa zamknąć w takim trójkącie bardzo, bardzo wąskim, który niedługo będzie miał swoje tutaj wyjście. Dzisiaj notowania na otwarciu tutaj odbiły się od dolnego notowania i zobaczymy, co tutaj będzie dalej. Czyli możemy dość precyzyjnie widzieć, w którą, w którą stronę tutaj ruch przybiera na sile. Jeśli Nasdaq mógłby być jakimkolwiek wyznacznikiem, no to on już pokonał tą ostatnią korektę, czyli całe spadki zostały nadrobione i znowu jest na szczytach wszechczasów, tak? Czyli Nasdaq ostatnio jest tym indeksem, który prowadzi pozostałe indeksy. Zobaczymy, czy tak będzie tym razem, natomiast trzeba mieć bardzo świadomość tego, że może właśnie tak samo być. Przed nami S P pięćset też jest tutaj w tym zakresie, więc trzeba mieć na uwagę Nasdaqa, nie można tego ignorować. I DAX bardzo ładnie widać, gdzie jest, gdzie się odbija i tutaj będzie pewnością jakieś rozstrzygnięcie raz, że z trójkąta, a dwa później już z tego także większego zakresu prostokąta. Także tyle, jeśli chodzi o indeksy. Niedługo będą miały jakiś lepszy kierunek. Dolar jen. Dolar jen jest na poziomie wsparcia, czyli tym samym jest większe prawdopodobieństwo odbicia niż przebicia tego poziomu, natomiast jeśli zostanie przebity, co też jest możliwe, to też będzie to ważna informacja, czyli jest na poziomie, można powiedzieć, kluczowym.
Jeśli chodzi o indeks dolara, to wiemy, że zatrzymał się on spadki na, na poziomie wsparcia, zaznaczony tutaj zieloną linią w okolicach powiedzmy dziewięćdziesiąt siedem. Wczoraj zanotował spadki, odbił się tutaj od linii taki trendu spadkowego, narysowanej tutaj w średnim terminie, łącząc te dwa szczyty. Natomiast y, jeśli chodzi o która linia tu jest silniejsza, to sądzę, że wygrywa linia zielona, linia wsparcia, czyli mamy dwie linie przeciw sobie, raz, że jest odbicie od oporu, no ale dobrze doszliśmy tutaj do poziomu wsparcia, czyli w dalszym ciągu sytuacja na dolarze jest niewyjaśniona, jest na poziomie wsparcia i możemy oczekiwać dalszej konsolidacji i dalszego tutaj zatrzymania spadków dla dolara, ewentualnie umacniania się. Także tu jesteśmy i taki, taki jest sytuacja na dziś. To się przekłada oczywiście na dolar do polskiej złotówki. Są to instrumenty bardzo podobne, mają wykresy bardzo analogiczne, czyli mamy tą konsolidację, zatrzymanie tych, tych spadków i, i możemy oczekiwać kontynuacji, kontynuacji tego stanu, tak? Jeśli chodzi o dolar, euro do dolara, to tutaj myślałam, że szybciej nastąpią umacnianie się tej pary, natomiast to nie nastąpiło. W związku z tym tutaj zmieniam, zmieniam nastawienie, zmieniły się też poziomy, czyli wcześniej odbijał tutaj od tych dołków, czyli to był poziom wsparcia taki lokalny, natomiast on nie został zrespektowany, więc teraz kolejnym wydaje się ten poziom zaznaczony tutaj na zielono. On jeszcze nie, do, nie, do, nie został dotknięty, co daje mi informację, że okej, w końcu, co prawda, wyszliśmy z ponad tej linii trendu spadkowego, w którym notowania były zatrzymane przez ostatnie dni, bo ten trend tutaj był, natomiast mimo wszystko nie jestem spokojna co do dalszych wzrostów, dlatego że poziom wsparcia nie został tutaj osiągnięty. Myślę, że to rozegra się tak, że będzie lekki wzrost, natomiast później kontynuacja spadków. Więc na razie bez pozycji, bez pomysłu na euro-dolara, ostrożnie, bo nie jest to dla mnie jasna, jasna sytuacja. Nie jest zdecydowanie. Podobnie dla funta, proszę zauważyć, funt zatrzymał się w czasie, kiedy omawiałam ostatnio w czwartek, był możliwy scenariusz, że odbije od linii trendu wzrostowego. Tak się nie stało, ona została przełamana i notowania zatrzymały się na kolejnym poziomie wsparcia.
I teraz co dalej? Ta linia już jest nieważna, bo została przełamana. W tym momencie dotykamy do poziomu oporu, czyli jeśli połączymy te dwa szczyty, to przeciągniemy dalej, to jesteśmy trzecie odbicie od linii trendu. Trzecie odbicie zawsze jest najsilniejsze. Czyli bardziej bym się spodziewała spadków na funcie do dolara, aniżeli wzrostów. Taki, taki mam view na dzisiaj. Jeśli chodzi o metale szlachetne, złoto, tak jak na to wskazywał G D X J, tutaj omawiany, poszedł do góry. Notowania ostatnio były w takim trójkącie. Trójkąt został pokonany wyłamaniem do góry, więc z tego, z tej formacji widzimy teraz konsolidację na poziomie ostatniego szczytu. Cały trend jest wzrostowy, czyli jakby nie można się spodziewać, nie ma sygnałów do zajmowania krótkiej pozycji, czy ewentualnie wróżenia spadków, dlatego że całość jest jakby prowzrostowa. Notowania są ponad linią trendu, ponad tą średnią. Ostatnio był pozytywny wyjście z trójkąta. Jest czymś naturalnym, że notowania zatrzymują się, konsolidują na poziomie oporu, na poziomie szczytu, tak? Tak wygląda złoto. Złoto wygląda bardzo ładnie. Jeśli zobaczymy od stycznia tego roku wzrosło piętnaście procent, czyli year to date mamy piętnaście procent, co jest bardzo fajne. Jeśli spojrzymy na G D X J, to tak jak tutaj pokazywałam, jest odbicie od dna testowanego kilka razy, możemy powiedzieć trzy cztery razy nawet, przełamało linię trendu spadkowego i mamy drogę otwartą do wzrostów. Notowania są ponad średnią, czyli też wszystko tutaj wygląda bardzo fajnie. Już nie tak fajnie wygląda na srebrze, co zresztą za każdym razem podkreślam. Pomarańczowa linia jest to linia, kiedy styczeń, pierwszy styczeń, czyli year to date mamy zero, a nawet jesteśmy na minusie. Kompletnie inna sytuacja niż na złocie, czyli nie widzimy tutaj popytu, tak? Nie ma popytu i skoro nie ma, to ja nie chcę być tym jedyn, jedną, która, która jest, kupuje, tak? Jeśli inni nie kupują, to może coś w tym jest. A poza tym to właśnie kupujący y, powodują, iż cena idzie w górę. Więc skoro tak, złoto w ostatnim czasie wyszło z tego trójkąta, natomiast srebro już, już ma problemy, tak? Troszkę się wydawało, że tak, ale nie do końca. Czyli zupełnie, zupełnie inna sytuacja i fundusz na na przykład P S L V jest w dalszym ciągu uwięziony tutaj w tym prostokącie.
Czyli tak to wygląda na metalach szlachetnych, tak to wygląda dla, dla dolara. Najciekawiej sądzę, że jest teraz na indeksach, bo znajdują się wiele dni, są w centrum uwagi, wiele dni znajdują się w wąskim przedziale, przedział się zawęża. Po długim okresie takich nudów, że się nic nie dzieje, to właśnie zaczyna być ciekawy czas. I właśnie w tym czasie, kiedy nic się nie dzieje, trzeba zająć pozycję, bo później jak już się zadzieje, to już jest za późno, a nie jest fajnie łapać trend w biegu, bo to już nie o to chodzi, wtedy ryzyko nam się podwyższa, włączają emocje i to zupełnie nie o, nie o to nam wszystkim chodzi. Fajnie, życzę udanego dnia, udanych inwestycji, pozdrawiam, do usłyszenia.